To jest nagrywanie. Idzie już w trzydziestu klatkach.
Mhm. Okej, i że takie mryga czerwone.
I tu czerwone takie.
Uuu.
Dobra, przyjechaliśmy sobie dzisiaj na szkolenie do Opola, do naszego macierzystego klubu. Szkolenie organizowane przez firmę Q L M S. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. I będziemy uczyć się obrony miru domowego, czyli home defense.